Witajcie w Holokronie. Dziś poznamy lepiej rasę Togrutan, z której pochodzi między innymi Ahsoka Tano. Jak wyglądała ich cywilizacja, czym się charakteryzowali i w czym byli wyjątkowi. Zapraszam, materiał dotyczyć będzie legend oraz kanonu. Kanon. Togrutanie byli czującym i świadomym humanoidalnym gatunkiem, charakteryzującym się kolorowym odcieniem skóry, dużymi montralami, lekku i białymi pigmentami na twarzy. Pochodzili z planety Shili w regionie ekspansji. Chociaż Shili było ich ojczystym światem, mieli także kolonię około pięćdziesięciu tysięcy osobników na planecie Kiros. Wspomniane ubarwienie ich twarzy było wynikiem ewolucji. Pomagało jako metoda kamuflażu przed drapieżnikami. W przeciwieństwie do większości humanoidów, Togrutanie byli znani z posiadania wielu żołądków, jednak ich najbardziej godnym uwagi cechami były duże formacje organicznych narośli na ich głowach, dwa duże stożkowate rogi zwane montralami na szczycie ich czaszki i trzy lekku, zwane również jako ogonogłowy, które wyrastały w dół. Zarówno lekku Togrutan, jak i montrale miały tendencję do wzrostu aż do osiągnięcia dojrzałości, przy czym samice miały na ogół dłuższe lekku niż samce. Montrale samca były jednak bardziej rozgałęzione niż u samicy. Montrale pozwalały im wyczuwać ruch obiektów wokół nich poprzez echolokację. Siedliska Togrutan znajdowały się zwykle na obszarach górskich i wyżynnych. Jednym z przykładów byli imigranci na wspomnianym Kiriosie, którzy swoje siedliska zbudowali na klifach, w pogoni za sztuką i pięknem, która rasa ta bardzo sobie ceniła. Posługiwali się galaktycznym podstawowym oraz ich ojczystym językiem Togruti. Togrutanie, szczególnie ci z Shili, zaciekle bronili swojego świata i otaczających go księżyców, a ziemię pod ich stopami uważali za świętą. Z tego powodu wielu Togrutan zdecydowało się pozostać boso, nosząc buty tylko poza światem. Rząd Togrutan został ustanowiony na Shili i mógł być kierowany przez królową. Gdy na planecie panowała monarchia dziedziczna, to na Kirosie Togrutanami rządził gubernator. Na swoim ojczystym świecie rasa ta mieszkała w wioskach, które zazwyczaj były ukryte, natomiast na kolonii zamieszkiwali w miastach. Ważnym elementem togrutańskiej kultury było polowanie, w którym uczestniczyły nawet małe dzieci, jeśli tylko potrafiły utrzymać broń. Zwykle nie pobierały one przy tym żadnego specjalnego szkolenia. Togrutanie uważali, że ten, kto nie nadążał za grupą, powinien zostać porzucony. Mimo że inne rasy uważały to za niehumanitarne, oni sami sądzili, że najsłabsze jednostki narażały na zbędne ryzyko całą grupę. Jednym z wielu drapieżników, na których polowali Togrutanie, był akul. Zwierzę to napadało często na ich wioski. Prawo do noszenia ozdoby z zębów akula mieli tylko ci, którzy samodzielnie zabili go w walce. Ową ozdobę często wykonywało się również przy użyciu pereł i metali. Innym charakterystycznym elementem ich stroju była szarfa, którą nosili na przykład Shaak Ti i Ahsoka Tano jako dodatek do tradycyjnych szat Jedi. Flota Togrutan składała się z wielu okrętów wojennych, a siły zbrojne zostały dodatkowo wzmocnione przez służby wywiadowcze i Radę Bezpieczeństwa.
Legendy. Legendy pod tym względem są praktycznie takie same, ale zwracają również uwagę na fakt, że ułożenie kropek i kolorów na twarzach Togrutan jest niczym odcisk palca, każdy jest unikalny i jedyny w swoim rodzaju. Paski na lekku lub Montralu Togrutan mogą stać się bardziej promienne po intensywnej aktywności. Może to być równoznaczne z uzyskaniem czerwonej twarzy. Jako drapieżniki Togrutanie posiadali ostre kły, których używali do bezbolesnego zabijania timiarów, ich głównej ofiary. Po ugryzieniu ofiara drętwiała, co dawało to osobom postronnym fałszywe wrażenie, że Togrutanie są jadowici. Rasa ta jednak nie robiła nic, by zmienić to postrzeganie, wręcz przeciwnie, wykorzystywała to jako dodatkowy element zastraszania, kiedy trzeba było dosłownie pokazać kły. Ponadto Togrutani byli również zdolni do widzenia obiektów znajdujących się bardzo daleko od nich, które byłyby zbyt odległe, aby mógł je zobaczyć przeciętny człowiek. Togrutanie byli spokojni i cisi, choć gdy wymagała tego sytuacja, byli prawdziwymi wojownikami. Ich wierność swoim przekonaniom była wręcz legendarna, podobnie jak ich radość z przebywania w grupie, co przekładało się u nich na świetną pracę zespołową. Rasa ta nie przepadała za izolacją społeczną i chętnie wchodziła w kontakty z innymi kulturami, byle nie na swojej planecie. To wszystko na dzisiaj, dziękuję Wam za oglądanie, pamiętajcie o zadawaniu swoich pytań i propozycji na odcinki w komentarzach. Łapka w górę mile widziana, ale nieobowiązkowa, uszanowanie dla patronów serii i niech moc zawsze będzie z Wami. Odcinek powstał dzięki wsparciu następujących patronów. Dziękuję Wam i niech moc zawsze będzie z Wami.